Legend in the Mist. Rustykalne fantasy oparte o tagi, gra post-PBTA, dziedzicząca pewne korzenie z tego, ale tworząca swoją własną tożsamość i wysyłająca graczy ku legendarnej przygodzie.
Tak, jest to gra wydana przez Son of Oak, wydawnictwo, które możecie znać, kojarzyć z Miasta Mgły, wydanego też w Polsce. Ich taki duży, drugi bardzo duży projekt, nie licząc różnych pobocznych DLC Miasta Mgły i rozwinięć. PDF został wydany w 2025, drukiem się tej gry można spodziewać w 2026, więc jest to świeża rzecz, gdzie po zbiórce, która odniosła duży sukces, teraz właśnie te PDF-y do wspierających docierają. Jesteśmy wśród nich, więc możemy się z grą zapoznać i wam o niej trochę opowiedzieć.
W tej grze jest dość tradycyjny podział między mistrza gry a graczy. Gracze mają swoje postacie, sterują nimi, mistrz gry steruje całym światem dookoła, pilnuje scen, konsekwencji, następstw wydarzeń. Gra nie zachęca do planowania fabuły i scenariusza z wyprzedzeniem, raczej zachęca do improwizacji, aczkolwiek nie odrzuca tego i Son of Oak słynie z tego, że wydaje scenariusze do swoich gier. Jednocześnie istnieje wariant kooperacyjny i wariant solo, modny ostatnio, który jest zbudowany na tym, że gra pokazuje tak, uzewnętrznia struktury, na których się opiera i daje liczne tabelki losowe i wyrocznie, które pozwalają zagrać bez mistrza gry, natomiast jest to tylko wariant. Domyślny tryb gry jest oczywiście z mistrzem gry.
Rustic fantasy, co to znaczy, prawda? Jaki to jest setting czy konwencja? Nie jest to łatwe do ujęcia po polsku, ale chodzi przede wszystkim o taką atmosferę świata, w której bohaterowie wywodzą się z jakiejś małej społeczności, często gdzieś na granicy dziczy, prawda, jakiejś wioski, jakiejś osady górskiej albo gdzieś położonej w jakiejś odległej puszczy, gdzie ta społeczność jest zżyta, ma swoje zwyczaje, ma swoje tabu, ma swoje sprawy i problemy i z takiej społeczności gracze się wywodzą, gra mocno stawia na tą atmosferę tych bohaterów, postaci z takiej właśnie małej społeczności, którzy albo problemy tej społeczności rozwiązują, co może być jakimś jednym rodzajem kampanii, albo żeby się z tymi problemami zmierzyć, czy wypełnić swoje przeznaczenie, tą tytułową legendę, gdzieś tam poza tą społeczność wyruszają. Ale ta atmosfera, właśnie wychodzenie z pewnej małej, zżytej społeczności i bohaterów, którzy zaczynają w małej skali, nie tylko pod względem potęgi, ale też po prostu w jakimś takim sensie funkcjonowania na uboczu, jest kluczowe dla atmosfery tej gry. Pewnie jeszcze sobie do tego wątku będziemy wracać dalej, no ale teraz już o samym mięsie. Jak się w to gra?
Tak, to jest gra, która opiera się o jeden uniwersalny system rezolucji do absolutnie wszystkiego. Jeżeli przywykliście do tego, że gra ma na przykład osobną mechanikę walki, osobne mechaniki jakieś społeczne i tak dalej, to tutaj możecie odkryć, że cała gra opiera się tylko na jednym systemie, który jest do wszystkiego absolutnie uniwersalny.
On generalnie zakłada, podobnie jak Miasto Mgły czy Fate, że wszystko, co jest istotne dla fabuły, jest tagiem, czyli słownym opisem. Ta gra chwali się nawet tym, że to jest tags no stats, czyli generalnie bohaterowie nie mają statystyk, mają tagi. Tagiem może być zarówno cecha postaci, jak na przykład to, że jest wielkim osiłkiem, tagiem może być przedmiot, na przykład miksturka lecznicza, tagiem może być sytuacja w otoczeniu, jak na przykład trwający pożar, tagiem może być przeciwność losu, może być tag złowieszczy ze strony przeciwnika. Wszystko jest tagiem. Spośród tych tagów większość z nich oczywiście jest dla nas raczej pozytywna, aczkolwiek tagi przeciwników może wykorzystać przeciwko nam. I są też weakness tagi mówiące o naszym rodzaju słabości, do których za chwilę wrócimy. To, co nie jest tagiem, jest stanem, czyli takim rodzajem taga, który jeszcze ma swój licznik od 1 do zazwyczaj 6, który mówi o tym, że jakiś stan jeszcze się może zestakować, czyli na przykład wszystkie sytuacje konfliktów, jak walka, jak pościg, ucieczka, leczenie kogoś, wyścig z czasem, wszystko staje się stanem, który odlicza niczym zegary zagrożeń. I tak samo w starciu, jeżeli chcemy kogoś przekonywać, jeżeli chcemy kogoś pokonać, wszystko, co nie jest tagiem, zapewne będzie tym stanem, który po prostu jest rodzajem taga z licznikiem. To, co my w praktyce robimy w tej grze, to zbieramy te tagi, które są adekwatne do sytuacji, w przypadku jak już dojdzie do rzutu. Te, które są dla nas pozytywne, dodajemy do rzutu 2K6, te, które są negatywne, na przykład obronę przeciwnika, to, że on jest uzbrojony, ma tarczę, odejmujemy od naszego rzutu. Rzucamy 2K6 plus ten modyfikator, on może być plus kilka, może być minus kilka. Gra oferuje opcjonalny hard cap, ale jest to tylko opcja, teoretycznie tego limitu nie ma. I rzucamy patrząc na progi typowe dla gier PbtA, z których ta gra trochę wyewoluowała, czyli 6 minus, kiedy wdrażamy konsekwencje, 7-9, kiedy wdrażamy sukces i konsekwencje oraz 10 plus, kiedy wdrażamy tylko sukces. Tak jak mówiłem, challenge jest uniwersalny. Wszystko może być challenge'em. Może to być wróg, zadanie do wykonania, jak na przykład żmudne obowiązki na polu, jak i warunki środowiska w stylu na przykład przedzieranie się przez zamieć. To, co kończy wydarzenie, to dobicie do limitu, czyli zagrożenie może mieć na przykład limit mówiący o tym, że jeżeli chcemy go pokonać, musimy dobić do limitu 5, a jeżeli chcemy go na przykład przekonać, to tylko do limitu 2, a jeżeli chcemy go sprytem obejść i przechytrzyć, to na przykład do limitu 3. I każda z tych rzeczy jest opisana konkretnym tagiem, jak na przykład oszukany, pobity, czy też przekonany. MG ustala, co się dzieje na sukcesie i konsekwencji, aczkolwiek gra mu daje tysiące propozycji. <laughs> Natomiast Natomiast to jest ostatecznie w gestii mistrza gry. I tak naprawdę przeciwności w tej grze to są po prostu worki tagów, stanów i limitów. I wszystko, absolutnie wszystko w tej grze obraca się tylko i wyłącznie wokół tego mechanizmu jednolicie przez cały gameplay.
Tak, jest to spora różnica, jeśli ktoś szukałby tych różnic pomiędzy tą grą a City of Mist, bo tam mieliśmy tradycyjne dla PbtA ruchy, tutaj natomiast tych ruchów nie ma. I z tego też wynika brak takiej mocnej struktury sesji, bo MG musi tak naprawdę decydować, kiedy tą mechanikę zaaplikować. Gra oczywiście daje wytyczne, daje mnóstwo wytycznych i mnóstwo informacji, jak to robić i dużo takich informacji dla osoby, która się będzie z tym stołkiem mistrza ceremonii tutaj mierzyła, no bo gdy mamy ruch, no to mamy trigger, tutaj po prostu de facto mistrz gry musi zdecydować, czy tą mechanikę teraz powinien uruchomić, w jakim aspekcie, jakie przydzielić te suwaki, o których wcześniej mówiłeś, więc ten ciężar na mistrza gry jest dość spory. Zachowano natomiast w formie dość podobnej rzecz, która chyba była najbardziej charakterystyczna dla Miasta Mgły, czyli rozwój postaci poprzez przemianę, poprzez jakby pracę z jej wątkami, gdzie tutaj zamiast logosu i mytosu mamy questy, czyli pewne, nazwijmy to w ten sposób, przeznaczenia. Mogą być przez duże P, często przez małe P postaci, które jeśli gracz je wypełnia i postać je wypełnia, to się rozwijają lub mogą zostać porzucone i wtedy zostają zastąpione przez inne. Więc zamiast takiego liniowego progresu, który oczywiście też istnieje, jeśli chodzi o rozwój tych tagów, ale mamy tą zmianę postaci, która z pewnymi problemami się mierzy, pewne się zagłębia, pewne części jej charakteru, osobowości, przeznaczenia zostają zostawione z tyłu, porzucone, zmienione na coś innego. Ten system jest tutaj przeniesiony w dużej mierze 1 do 1, chociaż oczywiście, jak to zwykle bywa, diabeł tkwi w szczegółach, więc trzeba założyć, że jakichś drobnych różnic może trochę być.
Tak. I teraz idąc dalej, skoro nie ma na przykład ruchów w PbtA, które mówiłyby, kiedy się odpala mechanika i tworzyły takie małe pętle gry, to gra dużo teraz uwagi poświęca temu, jak prowadzić, jak tworzyć sesje, przygody, jak ustawiać sceny. Warto dodać, że gra ma dwa podstawowe podręczniki, jeden dla gracza, drugi dla mistrza gry. Ten dla mistrza gry też jest równie gruby i na przykład zawierają takie template'y, z czego składa się scena, co po kolei się dzieje. Bardzo podobne do tego, jak na przykład niektóre PbtA to opisywały, ale już nie korzystając z tej samej mechaniki. Natomiast dając takie uniwersalne narzędzia do tego, jak ustawiać kolejne sceny w naszej przygodzie. Jest cały rozdział mówiąc o tym, jak dobierać te zagrożenia. Jest taki bardzo duży poradnikarski, klasyczny wręcz rozdział dla mistrza gry, mówiący o tym, jak to wszystko się prowadzi, zakładający wymaganie dużej kompetencji od mistrza gry, ale dający mu szereg, powiedzmy, takich tutoriali, jak się tego nauczyć. I skoro właśnie nie ma ruchów, które mówią, jakie będą konsekwencje, to gra postanowiła mistrza gry nie zostawiać całkowicie samemu i dała mu ponad 100 stron tak zwanych challenges, czyli różnych propozycji przeciwności, które może spotkać, od takich jak właśnie żmudne obowiązki na polu, przez typowe przeciwności, czyli przeciwników, różne postacie, potwory, NPC-ów, aż po takie środowiskowe zagrożenia i walka z czasem odliczającym zegarem, kiedy przedzieramy się na przykład przez pożar. W związku z czym, kiedy nie wiemy, jak się za to zabrać, mamy pewną pulę różnych propozycji, które gra nam pokazuje, jak tą mechanikę poukładać w zagrożenie, żeby w ramach gry móc nim zarządzać. Teoretycznie zagrożenia da się tworzyć w locie, w scenie tu i teraz, natomiast gra też zachęca do tego, żeby te zagrożenia już mieć wcześniej przygotowane, no bo one składają się z tych tagów czasem dość licznych, w związku z czym kiedy chcemy takiego przeciwnika stworzyć, to może nam to zająć kilka minut, więc możemy skorzystać z gotowych bądź wyciągnąć takich w naszym prepie. Powiedz nam coś więcej o samym wyglądzie i estetyce podręcznika.
Kurczę, no dla mnie to jest trochę klucz sprawy w przypadku tej akurat gry, nie deprecjonując oczywiście innych jej aspektów, ale muszę przyznać, że podręczniki są obłędne pod względem, oczywiście wszystko zawsze będzie kwestią gustu, ale warto jest tutaj zwrócić uwagę na to, że gra ma jeden spójny, oryginalny styl graficzny, bardzo moim zdaniem mocno skupiony na tym, żeby faktycznie ewokować ten klimat, o który chodzi. Jeśli nie jest łatwo wytłumaczyć, czym jest to rustykalne fantasy, to jak przeglądniecie ten podręcznik i zobaczycie te ilustracje, to gra was o tym poinformuje wizualnie bardzo dobrze i głęboko. Tych ilustracji oryginalnych jest mnóstwo, są spójne, tworzą pewną całościową atmosferę i no, dawno nie widziałem podręcznika, który tak konsekwentnie, spójnie i tak na bogato, nie? <laughs> Byłby wypełniony ilustracjami, które budują pewną atmosferę i pewien klimat, a przypominam, że niedawno przeglądałem dość wnikliwie i takie rzeczy jak Draw Steel i Daggerheart, czyli wysokobudżetowe pozycje. Moim zdaniem, to oczywiście jest kwestia gustu, ale Legenda Mgły zostawia te podręczniki daleko z tyłu. Też między innymi dlatego, że przyjmuje jakiś charakter. Oczywiście te ilustracje są w takim punkcie, że ktoś może uznać, że już są troszkę zbyt cukierkowe i amerykańskie, ale jednak są jakieś, nie? To jest bardziej właśnie vibe, nie wiem, poważniejszej kreskówki Disneya połączonej z filmami Hayao Miyazakiego. Gdzieś to wszystko ma tajemnicę, gdzieś to ma atmosferę, to nie jest to takie sterylne, komercyjne fantasy, tylko ma to mimo wszystko moim zdaniem sporo duszy i charakteru, więc ta warstwa wizualna podręcznika, o której się rozgadałem, ale myślę, że nie bez powodu na pewno zasługuje na waszą uwagę, choćby po to, żeby sprawdzić, czy wam się to podoba, czy nie. Poza tym gra też oferuje bardzo dużo pomocy takich technicznych dla mistrza gry i dla graczy, a więc karty stanów zmazywalne, bo tych stanów Tych tagów zmiennych jest dużo, prawda? Różnego właśnie rodzaju karty tagów. Sama karta postaci składa się z takich pomniejszych kartek. Do tego dedykowane kostki, jeśli macie taką potrzebę, ładne. Setting book, Action Grimoire, <laughs> który jest takim, jak to tutaj Mateusz napisał w notatce, ale powiem to, bo to jest bardzo trafne określenie, takim trochę DLC, gdzie jest jeszcze więcej tych informacji dla mistrza gry za jedyne 80 zł. Można mieć tego jeszcze, jeszcze więcej. No gra niewątpliwie nie zostawia tego mistrza gry samego, to trzeba przyznać. <clears throat> Także jest tego mnóstwo, gra się bardzo mocno orientuje na taki, mówiąc z języka innej branży, user experience i wiele poświęca uwagi i wysiłku, żeby tym bogactwem nas do siebie przekonać. A ty co sądzisz o tym?
Tak, wystarczy dodać to, że gra oferuje komiks paragrafowy, który wdraża nas do używania mechaniki i jest naprawdę kompetentnym komiksem. Wprawdzie jak to komiks może być tylko w miarę liniową przygodą, ale uczy, jak się gra w tą grę na kilkudziesięciu stronach, oczywiście przepięknych, no bo to komiks, a nie tylko suchy podręcznik. No i właśnie, no i ważne pytanie, czy zagrałbym? Ja mam bardzo takie ambiwalentne odczucia, bo z jednej strony jestem pod dużym wrażeniem tego uniwersalnego systemu rezolucji, który ma podobną wagę jak ten rzut z Bladesów, może nie jest taką rewolucją, ale jest równie odważny pod kątem tego, że wszystko wpycha do jednego systemu i jeżeli nabierzemy wprawy w używaniu tego systemu, to będziemy w stanie zarządzać wszystkim od przejścia przez góry po walkę na jednym całkowicie spójnym rzucie, który zawsze działa tak samo, jest przewidywalny i jest to naprawdę duża, duża zaleta, ale z drugiej strony wywalenie na przykład ruchów i tego sterowania konwencją, które ruchy oferują, mam poczucie, że z jednej strony daje mistrzowi gry dużą wolność, jak ktoś jest doświadczony, to z tego skorzysta, ale z drugiej strony nie bez powodu napisano tych 100 stron challenge i nie bez powodu wydano ten Action Grimoire, myśląc, że hola, hola, jednak temu MG może zabraknąć trochę narzędzi i pomysłów i jak chciałby improwizować, to musimy mu coś więcej dać. Więc zastanawiam się, czy ta gra będzie trzymała jakąkolwiek spójną konwencję bez obciążania tym mistrza gry. A co ty sądzisz, Mateuszu?
No ja bym zagrał, ale ja jestem po prostu trochę ujęty tą atmosferą tego podręcznika i tą konwencją. Ja po prostu lubię tą konwencję, to też nie jest tak, ona trafia gdzieś w moje gusta, więc z tego powodu chociażby mam ochotę dać tej grze szansę, mimo doświadczeń City of Mist, które są ambiwalentne i obstawiam, że pewnie z tą też by były mechanicznie. Ja mam różne swoje zastrzeżenia do gier opartych na tagach, między innymi właśnie wynikających z doświadczeń z Fate'em czy z City of Mist. Fate też jest gdzieś w DNA tych gier. I myślę, że Tutaj te różnice nie będą jakieś radykalnie, radykalnie odmienne. Natomiast wydaje mi się, że z samego szacunku dla tej warstwy wizualnej i dla pewnego zrozumienia, które widzę w tych ilustracjach, tego, czym ta konwencja jest, jaką gra powinna ewokować atmosferę, jest mi na starcie o wiele bliższa niż takie właśnie różnego rodzaju Daggerhearty czy Draw Steel z ich takim trochę sterylnym podejściem do konwencji takiego współczesnego dedekowego amerykańskiego fantasy. Także dałbym tej grze szansę, chętnie ją przetestuję, kiedy się pojawi taka możliwość i z pewną dozą sceptycyzmu co do tego, czy ta mechanika nie będzie robić tego, co zawsze, tak jak zawsze, za czym ja niekoniecznie przepadam, ale na pewno mam do niej na starcie sporą dawkę życzliwości. No to co?
Tak, podzielcie się waszymi oczekiwaniami, jeżeli już czytaliście, to pierwszymi wrażeniami, jeżeli dopiero czekacie, to ciekawi nas, jakie macie pytania. My zapewne będziemy jeszcze dziś Legend in the Mist na celowniku mieli. Pozdrawiamy Artura Michalskiego, jednego z naszych patronów. Pozostałych z was też zachęcamy do śledzenia kanału i patronowania. I jeżeli chcielibyście z nami dłużej podyskutować, to zapraszamy też na naszego Discorda. A na razie dzięki Wam za przybycie tutaj i do usłyszenia przy następnym materiale.
Trzymajcie się, cześć.